Rząd strasznie zadłużył każdego z nas. W Unii Europejskiej też zaczyna brakować pieniędzy. Nominalna płaca w Polsce przynajmniej jako tako się trzyma. A na koniec płatność za poziom IQ. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam serdecznie, lecimy.
Dochód jest pochodną energii, którą wkładasz w pewne aspekty swojego życia. Im więcej jej włożysz, tym więcej dochodu płynie do ciebie.
Mamy do czynienia z bardzo silną presją płacową, która powoli staje się również kołem zamachowym inflacji. Polacy w takim samym stopniu zasłużyli na podwyżki jak na obniżki wynagrodzeń, uważa dr Kazimierz Sedlak, dyrektor w firmie HR Sedlak & Sedlak. Ekspert rynku pracy w wywiadzie dla Money.pl ostrzega, że bez pieniędzy z Unii Europejskiej polski rynek pracy czeka zapaść. O to, co nas czeka w 2023 roku na rynku pracy, zapytaliśmy doktora Kazimierza Sedlaka, eksperta rynku pracy i wynagrodzeń i dyrektora w firmie HR Sedlak & Sedlak. Jaki był 2022 rok dla polskiego rynku pracy? Kalendarzowo to był taki sam rok jak te poprzednie. Każdego roku mamy jednak inne problemy, inne aspekty rzeczywistości nas zaskakują. W 2022 roku na pewno największym zaskoczeniem jest trwająca za naszą granicą wojna i jej skutki gospodarcze. Odczuwamy je wszyscy, ale mam również wrażenie, że z powodu wielu decyzji władz rynek pracy ucierpi znacznie bardziej niż w innych krajach. Niestety finalne skutki tych decyzji odczujemy dopiero w kolejnych latach. Rozwój rynku pracy zależy od rozwoju inwestycji i od rozwoju kapitału intelektualnego kraju. Mam wrażenie, że w obu przypadkach, od dobrych kilku lat, nasz kraj nie nadąża w tym zakresie za światem. Patrząc jednak na prognozy Forum Obywatelskiego Rozwoju, z przerażeniem reaguję na informację, że na każdego z pracujących Polaków w 2023 roku przypadnie do spłacenia ponad 100 tysięcy złotych długu zaciągniętego przez państwo. Jest to suma przekraczająca średnie roczne wynagrodzenie i trudno sobie wyobrazić, że uda nam się z tym uporać przez najbliższe kilkadziesiąt lat, a dług i odsetki wciąż będą rosły. Jeżeli dodatkowo założymy, że nie otrzymamy środków z UE, to z dużym prawdopodobieństwem można stwierdzić, że zgodnie z przepowiedniami pesymistów staniemy się europejskim liderem w tempie rozwoju kryzysu.
Co o twojej wartości myśli twój szef, jaką ty sam dostarczasz wartość, jak ją oceniasz i jakie są twoje umiejętności negocjacyjne.
Jak dalej można przeczytać w analizie, patrząc jednak na prognozy Forum Obywatelskiego Rozwoju, z przerażeniem reaguje na informację, że na każdego z pracujących Polaków w 2023 roku przypadnie do spłacenia ponad 100 tysięcy złotych długu zaciągniętego przez państwo. Naprawdę przeogromne kwoty i to nie jest tak, że dług publiczny jest czymś fikcyjnym, czego nie trzeba spłacać i każdy może sobie żyć do woli i będzie wieczna sielanka, tylko ten dług trzeba spłacać i państwo również w swoich rocznych wydatkach zawsze sumuje ten cały spłatę jakiejś części długu publicznego i w końcu ci wszyscy wierzyciele również mogą się zgłosić do Polski, mówiąc: hej, tego już za wiele, no musimy od was zacząć egzekwować nasze środki, bo tylko zadłużacie się coraz bardziej. To działa trochę tak jak w przypadku kredytu normalnego konsumpcyjnego. Wy też możecie wejść w spiralę zadłużenia, w jakim stanie obecnie jest właśnie Polska, ale też wiele innych krajów zachodnich, to też nie ma co ukrywać. Nasza gospodarka Zachodu jest oparta właśnie o dług publiczny, tylko że zwiększanie tego długu na tak chorą skalę może doprowadzić do naprawdę nieciekawych skutków. No i tak jak teraz patrzymy, no to rosnące koszty pracy, rosnąca inflacja może wpłynąć na naprawdę bardzo ponuro malujący się obraz rzeczywistości już w przyszłym roku, bo w jaki sposób my teraz mamy z tego wszystkiego wyjść, skoro rząd cały czas naciska na pracowników, żeby oni naciskali z kolei na to, żeby dostawać więcej, a z drugiej strony pracodawcy, kiedy muszą płacić więcej, to też podnoszą koszty swoich usług. I to jest właśnie spirala płacowo-inflacyjna, w której prawdopodobnie już się znajdujemy. To wszystko będzie bardziej klarowne już w przyszłym roku, więc na pewno będziemy wracać do tego tematu. A tymczasem jest niby taka nadzieja, że okej, Krajowy Fundusz, czy ten Krajowy Plan Odbudowy może nam nieco poprawić tę sytuację, tylko że po pierwsze jest niepewny, a po drugie kasy w Unii Europejskiej też ponoć zaczyna brakować.
82,2 miliarda euro, czyli 390 miliardów złotych. Tyle w latach 2014-2020.
Wśród powodów nawołujących do zmian w obecnym budżecie Unii Europejskiej wymienia się skutki wojny na Ukrainie, potrzebę reagowania na kryzysy takie jak pandemia, drożyzna żywnościowa i energetyczna, inflacja rujnująca przedsiębiorców, ubóstwo i wykluczenie społeczne, które zagraża już 21,9% mieszkańcom Unii Europejskiej. Najbardziej dramatycznie brzmiące zdania tej rezolucji mówią o tym, że nieprzewidziane potrzeby wywołane wojną w Europie znacznie przekraczają środki dostępne w obecnych wieloletnich ramach finansowych, co wymaga nowych źródeł finansowania. Tak więc widać, że Unii Europejskiej, która uznała kiedyś, że musi finansować wiele działań, począwszy od promocji gender na całym świecie, przez wspieranie farm pomidorowych na pustyni senegalskiej, ochronę klimatu i budowę ekologicznego przemysłu, aż po jak najbardziej słuszną politykę rolną i infrastrukturę komunikacyjną, zabraknie wkrótce kasy. Cała rezolucja naszpikowana jest troską o pozostającą pod putinowskim bombardowaniem Ukrainę, co ma oczywiście usprawiedliwiający wydźwięk wobec tych wszystkich polityków Zachodu, którzy przez lata kolaborowali z reżimem rosyjskim, a teraz współtworząc rezolucję współczują Ukrainie i chcą jej jakoś pomóc. Unia Europejska planuje więc centralizowanie swej działalności, choć w powszechnej narracji mówić będzie o wielkiej randze decentralizacji państw narodowych i zwiększeniu roli samorządu terytorialnego. Unia Europejska zatem będzie narzucać jednolitość wszędzie i harmonizować wszystko. Nie wolno się jednak poddawać temu trendowi, Bo jest on nienaturalny i pokrętny oraz pomijający lepsze, obecne zapisy TFUE. Zresztą na pewno wiele krajów spośród obecnych w Unia Europejska nie zgodzi się na jedno państwo europejskie. Takie zapowiedzi mogą doprowadzić do sytuacji, o której mówi Dalibor Rohac, ekonomista związany z American Enterprise Institute. Bardziej prawdopodobne jest, że Unia Europejska stanie się po prostu nieistotna. Instytucje unijne będą istnieć, ale państwa członkowskie nie będą przejmować się ich głosem i zasadami, które te będą się starały narzucać.
Perspektywa finansowa to siedmioletni okres, na który projektowany jest budżet Unii. W perspektywie finansowej określone są priorytety Unii Europejskiej na kolejne 7 lat.
No i tutaj trudno nie odnieść wrażenia z pewnej strony absurdu. Z jednej, no, mamy europejskich przywódców, którzy przez lata byli w zmowie z Rosją, cały czas sympatyzowali z nimi i uzależniali coraz to kolejne kraje od rosyjskich wpływów, a teraz starają się nagle sympatyzować z Ukrainą, desperacko próbując im pomóc. No, wiecie. Niby Unia Europejska drastycznie teraz tnie swój budżet, co oznacza mniej projektów i mniej celów, a to będzie skutkowało oczywiście tym, że chociażby w Polsce również będzie mniej innowacji, bo Polska projektami unijnymi stoi. Często są one w ogóle wykorzystywane do pobierania po prostu kasy z Unii i nie wprowadzania żadnej innowacji, ale to już swoją drogą. W każdym razie co rusz to widzimy jakieś tam oklejone miejsca, w których wszystko było finansowane albo współfinansowane przez Unię Europejską, no a to prowadzi do sytuacji, w której możemy się spodziewać wyższych podatków, chociażby od paliw samochodowych, paliw kopalnych i nadwyżki zysków globalnych firm, aby utworzyć społeczny fundusz klimatyczny. A nigdy nie jest tak, że jeśli globalne firmy nagle mają zaczynać płacić więcej, to oni od tak po prostu wyłożą hajs i okej, Unia Europejska tak postanowiła, to tak będzie. Po prostu zwiększą się koszty tego, no i tu znowu rodzi się spirala inflacyjna. Żeby było śmieszniej, pojawia się też propozycja zastąpienia jednomyślności 27 krajów Unii Europejskiej w kluczowych unijnych decyzjach podatkowych czy systemowych i scentralizowania jej działań w ramach jednego państwa europejskiego. Czy to już nie jest zaburzenie jakichś tam wartości demokratycznych, co często się mówi o Polsce, że to w Polsce nie ma tej demokracji? To jest zarówno przerażające, jak i dość absurdalne, bo ignoruje obecne postanowienia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej czy Funduszu Unii Europejskiej i może prowadzić do nieistotnej całej struktury unijnej, o której nikt nie będzie się troszczył. No jednak w przyszłości mogą pojawić się również jakieś pozytywne rezultaty, takie jak chociażby zwiększenie liczby projektów obronnych, infrastruktury transgranicznej, z tego względu, że już teraz widzimy, że Schengen jednak nie za bardzo daje radę. Jak polską granicę udaje się przekroczyć części imigrantów, no to nagle jest wielka panika w Niemczech czy we Francji i odsyłają nam tych ludzi. No a wcześniej chcieli przecież już wprowadzać nawet przy nielegalnej imigracji te kwoty imigrantów na każdy kraj. O tym też warto pamiętać. Tak więc chociaż może wydawać się to zabawne, że ta rezolucja jest proponowana, no to powinniśmy ją traktować całkowicie poważnie i zobaczyć, jakie potencjalne wyniki mogą z niej wyniknąć w przyszłości, o czym z pewnością będziemy Was informować. A teraz nieco pozytywnych newsów, przynajmniej z pozoru, bo płaca nominalna w Polsce faktycznie według raportów rośnie. I to szybciej niż w niektórych krajach.
Uwolniła się spod jarzma Imperium Osmańskiego w 1821 roku. Kraj jest ponad dwa razy mniejszy od Polski. Mottem jest wolność albo
Godzinowe koszty pracy wzrosły w Polsce o 13,3% w trzecim kwartale bieżącego roku, podał Eurostat. Przy złotym umacniającym się ostatnio do euro oznacza to, że wyprzedzamy już prawdopodobnie Grecję pod względem średnich nominalnych zarobków, a niewykluczone, że i Portugalię. O 13,3% wzrosły godzinowe koszty pracy w Polsce w ciągu roku, licząc do trzeciego kwartału bieżącego roku, wynika z danych Eurostatu. Wyższe w Europie były wzrosty nakładów pracodawców na wynagrodzenia tylko w czterech krajach: Bułgarii, na Litwie, na Węgrzech i w Serbii, a dane nie obejmują Turcji, Wielkiej Brytanii i Szwajcarii. Kłopot oczywiście w tym, że ceny rosły u nas jeszcze szybciej niż płace, bo w trzecim kwartale inflacja wynosiła 16,3% RDR. No ale porównywanie wysokości płacy nominalnej między krajami nie tyle powinno uwzględniać inflację, co kursy walutowe. Według najnowszych danych w tym roku złoty choć osłabił się do euro, ale po ostatnich wzrostach już tylko poniżej 2%. Według opublikowanych w poniedziałek danych Eurostatu, średnie wynagrodzenia brutto w Polsce były w 2021 roku czwarte najniższe w Unii, przed Rumunią, Węgrami i Bułgarią. Wyliczenia zrobiono po raz pierwszy według nowej metodyki na potrzeby dyrektywy w sprawie niebieskiej karty. Uwzględniono nie tylko pracujących na pełen etat, ale i zatrudnionych w niepełnym wymiarze czasowym, przeliczając ich płace na wymiar pełny. W wyliczeniach posłużono się danymi z rachunków narodowych i badania BAEL.
Dźwignia ta otwierała zawór, który pozwalał wypływać wodzie. Wymyślili też budziki napędzane wodą, samoprzesuwające się drzwi.
No i widzicie, ciężko tu nie odnieść wrażenia, że to zarówno jest zachęcające, jak i przerażające. No, cieszy, bo pokazuje, że nasze płace rosną być może i szybciej niż w wielu innych krajach Unii Europejskiej, ale też przeraża, bo ceny towarów rosną szybciej niż nasze płace, więc realnie zarabiamy mniej pieniędzy niż zarabialiśmy wcześniej, nawet jeśli kwotowo wydaje nam się, że jest to w cholerę dużo. Oznacza to, że pomimo wzrostu płac zasadniczo nie jesteśmy w lepszej sytuacji finansowej niż wcześniej.
Chociaż z drugiej strony może to doprowadzić do tego, że w przyszłości Polska stanie się swego rodzaju takim supermocarstwem wewnątrz Polski pod względem płac. Moglibyśmy być jak nowe Niemcy, zarabiając więcej niż wszyscy inni w Europie, bo przecież będziemy zarabiać 10 tysięcy złotych, a Niemcy ile zarabiają? 1600 euro to są jakieś śmieszne kwoty. Już nie patrząc na to, że te 10 tysięcy złotych będzie warte tyle, co 500 euro. Z drugiej strony może to być również miecz obosieczny, bo co jeśli inne kraje zaczną nas doganiać pod względem podwyżek płac, wtedy nasz nowo uzyskany status supermocarstwa płacowego zostałby utracony. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie i inflacja nie będzie tak przepotężna również w strefie euro, jak i w Polsce, żeby zawsze w razie czego było do czego uciec.
Inteligencja jest rzeczywiście czymś, co wielu ludzi chciałoby mieć, a wielu innych próbuje ją podrabiać. Są jednak pewne rzeczy w życiu, których nie da się podrobić.
Pensja za nic to minimalny dochód gwarantowany, o którym pewnie już słyszeliście. Ta wersja jest jednak trochę inna, zakłada, że dostają ją tylko geniusze, czyli ludzie z IQ powyżej 145. Ale mogłoby opłacać się wszystkim, bo ponoć jest związek pomiędzy ilorazem inteligencji a dobrobytem całych narodów. W Polsce pieniądze mogłoby dostać ponad 730 tysięcy Polaków. Ale właściwie po co? Bo ludzkość jest coraz mniej mądra i trzeba ostro zabrać się za odkrywanie tych najbardziej cennych umysłów, które mogą nie być świadome, że są genialne i nie wykorzystują swojego potencjału, żeby wszystkim żyło się lepiej. Dochód gwarantowany za wysokie IQ wymyślił publicysta Bloomberga. Chodzi o to, że świat spowalnia w rozwoju intelektualnym, jak podkreśla publicysta agencji Adrian Wooldridge. Już 11 lat temu naukowcy zamartwiali się, że tacy choćby Amerykanie coraz mniej używają kreatywnego myślenia, a to zła wiadomość dla postępu. Równie dawno Richard Lynn i Tatu Vanhanen wykazywali związek pomiędzy ilorazem inteligencji a dobrobytem poszczególnych narodów. Okej, mowa tu o średniej inteligencji dla całej populacji, a przecież mielibyśmy nagradzać pieniędzmi tylko wybitne jednostki. Ale jaki to miałoby mieć cel właściwie? Rzecz w tym, że ludzie wybitnie inteligentni nie zawsze zdają sobie z tego sprawy, nie zawsze są odkrywani, a ich potencjał się marnuje. Wypłacanie im dodatkowych pieniędzy tylko za to, że są wybitni, nawet jeśli nie robią wybitnych rzeczy, mogłoby sprowokować ludzi, by odkryli w sobie geniusz. A potem już tylko krok, by podjąć decyzję o jego wykorzystaniu.
Inteligentni ludzie wolą przemyśleć swoje odpowiedzi, zanim wypowiedzą je na głos. Uważają też, że cisza jest lepsza niż angażowanie się w bezsensowny small talk.
No i jest to oczywiście tylko taka koncepcja pewnego publicysty, który zastanawiał się nad czymś takim, ale faktycznie może mieć to trochę sensu, bo jakby nie było, społeczeństwo nam się zaczyna ogłupiać. Zaczynamy coraz więcej serwować treści, które są totalnie nieistotne, są kompletnymi zjadaczami czasu. Mamy te gry mobilne, w które się tylko tak stuka, TikToki, które w Polsce czy generalnie na zachodzie są w zdecydowanej większości przypadków po prostu głupie. To jest taka głupia, tandetna rozrywka po to, żeby sobie tylko scrollować i oglądać. W przeciwieństwie do takich Chin, gdzie przynajmniej według obiegowej opinii nie ma tam miejsca na jakieś głupie filmiki, tylko tam faktycznie, żeby coś produkować, no to to musi nieść za sobą jakąś wartość, a tę wartość musisz udowodnić, zakładając tam konto, co sprawia, że w Chinach nie jest tak jak na zachodzie, że co drugi nastolatek, czy 8 na 10 nastolatków, nie pamiętam jakie dokładnie te kwoty były, chce zostać w przyszłości influencerem. I tu nie jest mowa o influencerze popularno-naukowym, czy jakimś innym takim, który produkuje wartościowe treści, tylko faktycznie influencerem jako influencerem, żeby po prostu być osobą, która robi coś w internecie i zarabia kupę hajsu za robienie czegoś. Nieistotne czego. Bylebyś zarabiał kupę hajsu i każdy cię znał. No i artykuł Bloomberga jest absolutnie zabawny. No, proponuje pensję za darmo, a jednak może być korzystne to dla wszystkich, bo podobno istnieje związek pomiędzy IQ a dobrobytem narodów, więc im większy dobrobyt narodów byłby, no to potencjalnie większa iloraz inteligencji. Przez cały czas myśleliśmy, że inteligencja jest cechą osobistą, ale teraz proszę bardzo, może wystarczy ludziom zapłacić za to, żeby byli inteligentniejsi. Raczej połączenie tych dwóch składowych jest w nieco inną stronę, że po prostu jeśli masz wyższe IQ, to jesteś zdolny zarabiać więcej pieniędzy, ale pomysł, że tylko geniusze z IQ powyżej 145 powinni otrzymać gwarantowany minimalny dochód, to jest pomysł zarówno śmieszny, jak i dość przerażający, bo z jednej strony może to prowadzić do świata, w którym wszyscy inteligentni ludzie będą rozpieszczani i nagradzani za ich błyskotliwość, podczas gdy reszta będzie pozostawiona z tyłu i zapomniana harować na tych najmądrzejszych. Z drugiej strony może to doprowadzić do przyszłości, w której wszyscy będą zachęcani do wykorzystywania swojego potencjału w celu poprawy życia wszystkich innych ludzi. Zabawne jest pomyśleć, co by się stało, gdyby ten pomysł został zrealizowany. Czy nastąpi, nie wiem, wzrost testów IQ, czy może wszyscy musieliby konkurować ze sobą, aby udowodnić swoją inteligencję. Co jeśli ktoś z IQ 143 będzie zazdrosny o kogoś z IQ 145 i postanowi sfałszować wyniki testu? No generalnie może prowadzić to do bardzo absurdalnych sytuacji. Potencjalny wynik tego planu jest zarówno przerażający, jak i dość intrygujący. Ale kto wie, może to zaprowadzi nas wszystkich do jakiejś lepszej przyszłości. Piszcie koniecznie, co wy w ogóle myślicie o takich pomysłach, a my już będziemy na dzisiaj kończyć. Trzymajcie się ciepło, no i heja.